Ostatni tydzień przygotowań do półmaratonu. W końcu! Nie chce mi się, już chcę podźwigać, już chcę robić mocniejsze treningi siłowe. Następnym celem, jaki sobie postawię, pewnie podejrzewam, będzie maraton, ale na razie nie mówię hop, bo może mi się odwidzieć. Ale w sumie na 100 tysięcy obserwujących na Instagramie obiecałam, więc chyba będzie musiało to się wydarzyć. W każdym bądź razie ostatni tydzień treningowy, jeżeli chodzi o przygotowania do półmaratonu, rozpoczęłam 5-kilometrowym biegiem na bieżni. Ten tydzień już jest taki, że zbyt dużo tego biegu nie będzie. Prawdopodobnie będą tylko dwie jednostki biegowe, no może trzecia. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie z siłą. Olczix jest w vibe idealnym, więc klasa. I niech tak zostanie aż do soboty. A ty, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to na co czekasz? Na co ty czekasz? No wytłumacz mi. Lecimy, proszę Państwa. Rozpoczynamy suwnicą. 5 ćwiczeń. Każde ćwiczenie będzie miało jedną serię rozgrzewkową i 3 serie główne między 12 a 15 powtórzeń, takich w szybkim tempie. Machamy. O, jeszcze tu, jeszcze tu. No. I raz. 8. Dyszka do 15 easy. I 5. Luźniutko dokładamy to. I niech się dzieje, co ma się dziać. Po prostu. Puszczamy wolno wszystkie nerwy i stres. <laughs> Jak mi idzie z ograniczaniem słodzików? Jak na razie bardzo dobrze. Trening zrobiłam, czas kupić coś na kolację i jutro na trasę do Warszawy. Co chcę na kolację? Pancake'i. Dobra, tą bierzemy. Na rano wiadomo, tosty, do kawki, mleko. Podobno jest zajebiste, więc będziemy testować. Mięsko, to potrzebuję. Polędwiczki z kurczaczka. A może jeszcze Red Bullek? Nie, dobra, za dużo Red Bullka było. Nie bierzemy. Idziemy prosto do kasy, żeby nie korciło. Kurwa, to już uzależnienie. I muszę to ograniczyć koniecznie. 3 dyszki, git. Blik. No, że taką kolacyjkę sobie walnę, to nawet ja się nie spodziewałam. Tu jest ten czadowy krem od KFD, zaraz wam pokażę, który. Ten krem, polecam. I robimy próbę testu. Jak to tak, bez próby testu? Cóż wam mogę rzec? 10 na 10. Czy jak mi się ten krem do zębów przykleił? Jak pomyślę o tym, że jutro muszę wstać i przebiec 12 km, to mi się nie chce, bo już nastawiam głowę na sobotnie 21. Jejku, ale mi się odbija. Ale muszę usnąć szybko. Im szybciej usnę, tym wstanę bardziej wyspana. Tak myślę przynajmniej. Kończymy poniedziałek. Dobranoc. Przebiegłam 7 km. Nie no, ale jest dobrze. Przewietrzyłam trochę mózg. Dzisiaj personalne w Warszawie i ja pierdzielę. Podsumowując, czas na 7 km bardzo przyjemny. Jakbym mniej więcej taki czas utrzymywała przez cały półmaraton, byłabym w szoku i jednocześnie z siebie zadowolona. Czas na śniadanie. Czwartek, 6:30. Ja już w Warszawie. Wyjechałam o 3:50 z Kielc, dlatego że pierwszy personalny zaczynam o 7:15 dziś. Na szczęście uda mi się wrócić pół godziny wcześniej do domu, więc będę przed 22 już w Kielcach. Wczoraj miałam dzień nietreningowy i dzisiaj już w planach mam ostatni trening przed półmaratonem. Prawdopodobnie nie będzie on zbyt długim dystansem, dlatego że czuję, że dostanę okresu i czuję, że słabnę i mi się to w cholerę nie podoba. Ja teraz szybko po jakiegoś energetyka, bo dzisiaj musi wlecieć i zaczynamy personalny. Na liczniku już prawie 7 km.
Więc można powiedzieć, że już prawie kończę. Biegnie mi się dzisiaj tak lekko, że przebiegłabym więcej, ale nie. Nie możemy tak robić. Zabraknie mi sił na sobotę i będzie przypał. 8. kilometr. Jeszcze jeden. Go, Kylie, go. Finish. Wow. Koniec przygotowań do półmaratonu. Wyszło jak złoto. 6,25 na kilometr. Not bad. Teraz to już wszystko zależy od tego, czy dostanę miesiączki i czy się dobrze wyśpię. Nadeszła pora odebrać pakiecik. Zestaw startowy odebrany. Zobaczymy, co jest w środku. Jest koszuleczka. Tu jest cały program. I co tu jeszcze jest? Suszone owocki i żel. Od siostry jeszcze dostałam jeden żel, tylko różowy. On był chyba o smaku truskawkowym, więc będę miała dwa. I niech się dzieje już. Co ma się wydarzyć, to i tak się wydarzy. O, zajebiście, jeszcze dostałam voucher na Wizz Air, bo akurat planowałam sobie polecieć może do Barcelony, więc idealnie. I numerek startowy, jak wam mogłam tego nie pokazać? Najważniejsze. Witam was w piątek. Musisz teraz. Dzisiaj ja już widzę, że moje ciało reaguje jakoś mega dziwnie. Pomimo tego, że ja mam taki luz na bani i staram się mentalnie nastawić mega pozytywnie na ten start, chyba mimo wszystko nie mogę tego jakoś siebie wyprzeć, więc będę z tym walczyć i po prostu zrobię sobie rundki po Kielcach, posłucham muzyki, jakoś się odstresuję. Ja pierdolę. Jeszcze mama do mnie z siostrą mówiła, nie mogłaś sobie jakiegoś mniejszego dystansu wziąć i tak dalej. I ja rozumiem, że one się martwią, ale to by nie było wyzwaniem i ja bym nie była sobą, gdybym nie wzięła co najmniej 21 km biegu, tak? To by nie było zgodne z moją naturą. Musiałam to zrobić. Odpalamy maszynę i jadę w świat. Wy zjedziecie po zupce, a ja sobie robię makaronik kokardki z buratą, posiekanymi pomidorkami i do tego orzeszki nerkowca. Taka kolacja dziś. Ja się bardzo cieszę z tego powodu, bo tak za mną to chodziło. Aż się telefon przesunął. Oj, będzie ostro, siostro. Patrzcie na to. Kocham buratę. Z Lidla najlepsza burata. Tyle w temacie. O, dobre mi wyszło. Lepiej sobie już dzisiaj nie dogodzę, tak? Wiecie, jak ja się cieszę ostatnio z posiłków bezmięsnych? Mięso jem maksymalnie 3 razy w tygodniu. Ja nie wiem, jak ja kiedyś dziennie tak po pół kilo mięcha jadłam. A co ty chcesz? Dobra?
Mhm. Wiem, że bardzo dobre.
No nie?
Ale jakie ostre.
Ty chyba ostrego nie jadłaś. Ale wrażliwa. Ja nie wiem, co tam Archix, amatorka. Fajna pogoda na półmaraton, co? No pewnie, mi też się podoba. Dzień dobry w dzień półmaratonu. Nie wyspałam się wcale, budziłam się co chwilę, tarłam oczy, dlatego że uczulenie się pogłębiło. Myślałam, że ten stres z siebie usunęłam wczoraj. Tak niestety organizm mimo wszystko pokazuje mi: nie, Olczix, nie pozbędziesz się mnie tak łatwo. No i jestem bo naprawdę nie dość, że mnie szczypią oczy i co chwilę mam ochotę je trzeć, już sobie robiłam jakieś okłady i jedyne, o czym marzę teraz, to po prostu wrócić do domu i się położyć, porobić sobie jeszcze okłady i odpocząć. I podejrzewam, że do momentu, dopóki nie wyjadę do Warszawy, Tak będzie wyglądała po prostu moja aktywność do tego czasu i tyle. Podejrzewam też, że za parę godzin wejdzie mi jakaś adrenalina i już przez to poczuję się troszeczkę lepiej. I tego się trzymam. Niech się dzieje i po prostu wróćmy do swojego codziennego rytmu, ale nie sądziłam, że te przygotowania, tak jak w początkowej fazie były zajebiste, tak w końcowej będą mnie kosztowały aż tyle stresu i po prostu zmian samopoczucia i skórnych. Ciężko jest lekko żyć, ale stawianie sobie wyzwań zazwyczaj się tym kończy i ani trochę tego nie żałuję, że podjęłam taką decyzję. Jadę. Ogarnijmy się chociaż trochę, bo te oczy są w fatalnym stanie. Tylko jakiś delikatny korektor poprawi brwi i rzęsy, bo wiem, że dzięki temu będzie mi się też lepiej biegło. Dobra, chyba mamy to tak jak chciałam. Klasa. Celuję w to 2:15, ale też się na to nie nastawiam, dlatego że nie wiem, jak się będę czuć za parę godzin i nie chcę po prostu na sobie wywierać niepotrzebnej presji, bo jak ja mam to 2:15 zrobić, ale tętno ma być 180, to chyba no nie. No i dobra, pakuję się i za godzinę wyruszamy. Zaczyna mi skakać adrenalina, ale to chyba dobrze. Biorę ze sobą moją poduszeczkę, która jeździ ze mną od obozów w Bułgarii, czyli odkąd miałam 16 lat. Ta poduszka ma z 12 lat. Ja ją tak uwielbiam, że ja sobie ją wezmę teraz do autka i będę po prostu nakręcać się jeszcze bardziej pozytywnymi myślami, jak mi będzie wygodnie. Jestem spakowana, numerek jest, koszulka jest, rzeczy na potem są, woda z elektrolitami. Jeszcze tylko muszę dopakować GoPro, bo zaraz właśnie będę przerzucać się już na tamtą kamerę, dlatego że ją mi będzie łatwiej utrzymać podczas biegu, bo ona jest malutka. Jeszcze łóżko sobie do spania przygotuję, bo jak ja wrócę o pierwszej na chatę, to mi się za cholerę nie będzie <laughs> chciało. Nagrywa się, nagrywa się. Jak sobie tak raz na jakiś czas ją wyciągnę, to będzie git. Jedziemy! Ładuję się arbuzikiem. Czajcie, że mama mi nawet pestki z niego wyciągnęła, żebym sraczki nie dostała. <laughs> Zostało jakieś 3 godziny. To jest mój taki ostatni posiłek. Potem już tylko żel podczas biegu, żeby nie siedziało mi nic na brzuszku niepotrzebnie. I proszę bardzo, jesteśmy już na miejscu. Widzę start, widzę start. Sportowa Warszawa. Wiecie co jest. Jeszcze mamy jakieś 2 godziny czasu, bo około 20 będą nas dopiero po strefach rozstawiać. Teraz będzie ruszała piątka, a później po piątce my, półmaratończycy. No jeszcze się nie mogę tak nazywać, bo jeszcze nie przebiegłam. Jeszcze. Ocena powietrza średnia, ale liczę na to, że w ciągu 2 godzin się to zmieni i będzie już takie mocno przyjemne i będzie mi się naprawdę fajnie biegło. Taki jest plan. Ale dobrze, że jest Marcik, która ma łeb na karku i tutaj wszystkiego pilnuje. W razie czego emergency contact jest do ciebie. Mama już ma doświadczenie strażackie.
Będzie biegła z takimi
<laughs> Już raz pożar gasiła. Wiecie, dlaczego był pożar w naszej chacie? Bo mama nastawiła olej na frytki i o nim zapomniała. Więc emergency contact, Marta Piwowarczyk. Numeru wam nie podam, więc widzimy się potem. Ogarniamy powoli numerek. Tak, myślę, że tak będzie git. Piwko moje paliwko. Piąteczka wystartowała! Nice! Coraz większa adrenalina mnie łapie, serio. Let's Go! Rączki pracują, jazda! Idę już do swojej strefy. Stwierdziłam, że sobie wystartuję w strefie między 1,55 a 2 godziny, dlatego że nie chcę biec na samym końcu.
Raz, raz, raz! Pięknie, Szymek was tu. 2, 1, start!
Rozpędzamy się. Linia przekroczona. Startujemy, startujemy. Zaczęło się. Prawie 3 km na liczniku. Tempo bardzo dobre. 6:04. Pierwszy łyczek żelka wpadł. Tętno trochę mi wyjebało w kosmos, ale czuję się serio zajebiście. Banie cały czas nastawiam, tak jakby mi został jeszcze kilometr. Woda wlatuje. Tak swoją drogą tu nie ma szans, kurwa, na negatywną energię. Ludzie co chwilę stoją, kibicują ci, biją ci brawo. Aż ci się chce podkręcić tempo. Potrzebowałam tego w życiu. Ja pierdolę, podbieg się zaczyna. Banan. Teraz już dobiegnę. Rozkład jazdy dobrze znany. Ostatnia piątka przede mną. 6:25, 6:30 mam. Już niżej nie mogę zejść. Chłodna głowa i wydech. Już widzę narodowy. Ostatnie 3 kilometry. Nogi czuję, ale to już nie jest moment, w którym bym się poddała. Jakiekolwiek tempo by to nie było, biegnę i koniec. Kończmy to, kończmy to. Ja już jestem zajebiście ucieszona, ale już w cholerę zmęczona. Zakończmy to poniżej 2:15. Niecałe, kurwa, 100 metrów.
A może dla niektórych to jest pierda.
Kurwa mać.
Słowa uznania, kochani! Wielkie brawa!
Jest okej. Zrobiłam to i to poniżej 2:15. Kumacie to? Dzięki ci Boże. Dziękuję. Jest! To co? Polećmy klasyczkiem. JTCNW. Haha, piękne uczucie, piękne uczucie, nie do opisania. Niech wam tylko ktoś spróbuje wmówić, że się nie da. To osobiście mu krzywdę zrobię. Ja, ale jestem z siebie dumna tak bardzo, bardzo, bardzo. To co? Jaki następny przystanek mi wymyślicie, widzowie, co? <laughs> Czas na hot dożka z Orlenka. Jak hot dog, to tylko z Orlenka. Pozdrawiam. Spójrzmy jeszcze raz na niego. Ale nogi to mi odcina. Im dłużej jestem po, tym gorzej są w gorszym stanie. Szybki skincare, bo bez skincare'a nie idziemy spać, ale emocje mi już opadły i po prostu już jestem tętka do spanka. Olczix przebiegła półmaraton. Niemożliwe staje się możliwe, tak? Dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście. Co będzie się działo dalej w moim życiu? Nie mam zielonego pojęcia. Kto wie, co mi jeszcze przyjdzie do głowy do końca roku. Mua. Widzimy się w następnym vlogu. Siostra mi napisała dzisiaj, że jestem pierdolnięta. No, tak jest. <laughs> Jesteście najlepsi. Kocham was po prostu, ach, całym moim serduszkiem. Pa! Ja pierdzielę, czuję, jak mnie zmiata z planszy, nie? <sighs> Ale luksus.